Dzień dobry. Po małych wyzwaniach związanych z technologią już jestem. Dzień dobry, ja nazywam się Wojciech Herra i jak w co drugi piątek miesiąca zabieram Was na powerwalkowy spacer. No a dziś będzie o tym, o czym zawsze mówią na tych spotkaniach, a mianowicie co zaprząta mi głowę przez ostatni okres. Tak się umówiliśmy, więc o tym będziemy sobie rozmawiali i dzisiaj będzie taka cudowna, mam przekonanie, taki cudowny spacer, bo będzie kompletnie o w pewnym sensie nieistotnych faktach, które wpadły mi do głowy, siedzą i wyjść nie mogą. A mianowicie faktycznie w ostatnim okresie było trochę tak, że ponieważ sezon konferencyjny jest w pełni, to byłem na konferencjach u różnych klientów w różnych projektach. No i oczywiście z każdego takiego projektu pojawia się kilka ważnych dla mnie, ale oczywiście z nie jakoś dramatycznie zmieniających moje życie faktów i danych. Ale zanim o tych danych, to oczywiście też od danych, ale zupełnie z innego źródła. Po pierwsze, mój flagowy, a właściwie nasz flagowy podcast, Dobra Rozmowa, prowadzony wspólnie z Agnieszką Kołodziejską, czyli Kołodką z radia, w tym tygodniu zanotował milion odsłon, milion odsłuchań na Spotify'u, co postrzegam jako bardzo duży sukces i się tym strasznie cieszę. Więc postanowiłem się tym sukcesem podzielić razem z Wami, bo myślę sobie, że jak to ładnie policzył mój syn, przeglądając statystyki, powiedział: tato, to chore, że 20 tysięcy ludzi co tydzień ogląda dobrą rozmowę. Nie wiem, czy to chore, ale faktycznie myślę sobie, że jego postrzeganie jako młodego człowieka tego, że ludzie siedzą przez godzinę albo trzy nawet, bo tak czasami takie są odcinki i słuchają dwóch osób, jest dla niego inspirujące, mimo tego, że na YouTubie robi dokładnie to samo i jest dla niego to całkiem okej. No i właśnie, nawiązując do dobrej rozmowy, pewnie tydzień temu pojawił się odcinek o rzeczach, bez których nie wychodzimy z domu. Czyli takie nasze absolutnie ulubione przedmioty, marki, rzeczy, które są dla nas absolutnym must have w większości sytuacji, bez których czujemy się w pewnym sensie nago albo zagubieni, albo no, że czegoś nam brakuje. Dla mnie na przykład takim przedmiotem jest czapka. 2 tygodnie temu z Wami chodziłem bez czapki, jak patrzyłem sobie na przykład na tego Powerwalka, to uważam, że był dziwny na przykład. Ale faktycznie no po prostu ją zapomniałem i to był taki moment, kiedy naprawdę było mi tego dnia dziwnie, źle i zastanawiałem się, jak to jest możliwe, że byłem w stanie w ogóle wyjść zapominając czapki. Ale nie tylko czapkę. Ale to, co mnie na przykład najbardziej zastanowiło w tym odcinku, to, że dwie najczęściej wskazywane rzeczy, bez których nie wyobrażamy sobie życia, które mamy ze sobą zawsze, to był smartwatch. I smartwatch, który jest dzisiaj postrzegany jako element w ogóle zastępujący prawie że dawne funkcje telefonu i dlatego najbardziej się cieszymy, że mamy w nim portfel, który możemy zapłacić za zakupy, że monitoruje nam aktywność naszego ciała, zlicza kroki i wszystkie inne ważne rzeczy, a oprócz tego dodatkowo możemy słuchać podcastów, czyli generalnie jest takim jeszcze mniejszym urządzeniem, które nam ułatwia funkcjonowanie. Nie musimy w związku z tym mieć portfela, nie musimy zabierać wielu innych ciężkich rzeczy, bo po prostu mamy smartwatcha. I to jest dość naturalne, no bo myślimy sobie, że technologia się rozwija i jest w ogóle cudownie i wspaniale. A wiecie, co było na drugim miejscu najczęściej wymienianych rzeczy? Scyzoryk. Scyzoryk oczywiście najczęściej wskazywali słuchacze, no bo dobra rozmowa jest oparta o głosówki słuchaczy, na Victorinoxa, czyli scyzoryk wielofunkcyjny. I to, co mnie naprawdę poruszyło tak bardzo, bardzo mocno, to że paradoksalnie częściej scyzoryk wskazywały kobiety. I to jest piękna moim zdaniem taka metafora tych spolaryzowanych światów, bo z jednej strony i smartwatch, i scyzoryk wielofunkcyjny są klasycznymi multitoolami. Tyle tylko, że smartwatch jest multitoolem cyfrowym i elektronicznym, który nam bardzo mocno zmienia świat i tu jesteśmy zachwyceni nowoczesnością, a scyzoryk jest najbardziej analogowym sprzętem ever i on tylko pokazuje, że my bez względu na to, jak bardzo będziemy się cyfryzowali, na koniec dnia będziemy mieli zawsze czynności, które będą wymagały tego, żeby mieć ze sobą nóż, otwieracz, korkociąg, wykałaczkę i wiele innych rzeczy, których nie da się nigdy przeskoczyć. No, oczywiście najczęściej było wskazywane, że dokładnie w scyzoryku wykorzystujemy go do tego, żeby otwierać paczki od kurierów. I to jest w ogóle też piękne, tak? Że faktycznie jakby postrzegamy, że trzeba mieć ze sobą coś do tego, żeby otworzył nam paczkę, czyli bardzo nowy wymysł, tak, z perspektywy rozwoju ludzkości. To jednakże to, że robimy zakupy nie idąc z siatką w Poznaniu, tytką na zakupy, tylko dajemy sobie przestrzeń i prawo do tego, żeby one przyjechały do naszego domu zamówione cyfrowo. Wcześniej <laughs> dostając powiadomienie na smartfona i nagle potrzebujemy sprzęt do tego, żeby w ten sposób funkcjonować. To jest dość dla mnie zaskakujące. No i myślę sobie, że w dużej mierze to jest pewnego rodzaju taka dyskusja o zmieniającym się świecie, tak? O tym, że nie wiem, sztuczna inteligencja zabierze ci pracę. Tak? I ja sobie dzisiaj myślę, że okej, część pracy zabierze, część pracy nie zabierze. Znaczy smartwatch zabrał pracę telefonowi, ale scyzoryk wrócił na pełnej i powiedział: hej, są pewne czynności, które będziemy robili manualnie i to będzie nam gdzieś się tutaj pomagało. I to jest w ogóle coś, co chyba faktycznie chcę na tym już zamknąć tę historię z najczęściej używanych rzeczy. Pozostałe też są dość fascynujące. Mnie na przykład bardzo inspiruje bardzo wysoka pozycja mokrych chusteczek lub mokrego papieru toaletowego. I znowu tu z kolei był w naturalny sposób, bym powiedział, że w większości będą wskazywały kobiety, że w torebce zawsze muszą być mokre chusteczki, bo musisz uratować świat, musisz zadbać, żeby był czysty, zdezynfekowany, że nie wiem, jak pójdziesz z dzieckiem na lody, to wiesz, że jedzenie lodów przez dziecko oznacza, że później trzeba wytrzeć go całego, więc mokre chusteczki są czymś, co totalnie jakby zmienia nam rzeczywistość. Ale o dziwo okazało się, że bardzo dużo facetów również je wskazywało w głosówkach, że mają zawsze w samochodzie, że dbają o to, żeby to ze sobą mieć. No i co? No i właściwie to tu mogę sobie zakończyć, postawić kropkę, przejść do drugiej rzeczy, która siedzi we mnie bardzo, bardzo, bardzo mocno. A mianowicie, jak część osób wie, ja bardzo dużo pracuję dla motoryzacji. Mało tego, jestem jednym z tych ludzi, którzy faktycznie miał przyjemność bardzo długo pracować w brytyjskiej firmie konsultingowej. Byłem partnerem w brytyjskiej firmie konsultingowej PEP Consultancy, specjalizującej się w obsłudze rynku motoryzacyjnego. A ponieważ byli to Brytole, no to oni mają jedną bardzo ważną charakterystykę, a mianowicie są niekwestionowanymi mistrzami świata w zakresie zarządzania działem samochodów używanych. I w ogóle pre-owned i used car business to jest coś, co w Wielkiej Brytanii jest ciągnięte do najwyższego, myślę, że światowego poziomu. Wynika to z bardzo prostej rzeczy. Jak masz kierownicę po prawej stronie, to musisz być dość dobry w ogarnianiu biznesu samochodów używanych, bo nie za bardzo masz z nimi co zrobić. Tak by Niemcy mogli sobie mówić, że nas nie interesuje rynek samochodów używanych, bo my się nie musimy martwić, co zrobić z używanymi samochodami. Sprzedamy je Polakom. Polacy też się długo nie musieli kiedyś martwić, bo sprzedawaliśmy je dalej na wschód i też ten rynek jakoś tak sobie funkcjonował. Ale dlaczego o tym mówię? Bo chcę powiedzieć o samochodach używanych. A mianowicie znam dane, zdecydowana większość osób decydujących się na zakup używanego samochodu korzysta z usługi sprawdzenia pojazdu przed zakupem. Inaczej mówiąc, jeżeli chciałbym kupić samochód od osoby prywatnej, nie mówię od zakupu od dealera, czy też od sprzedawcy profesjonalnego, bo tam trochę jest inaczej, tam zakładamy, że skoro samochód ma, nie wiem, certyfikat DEKRA, został sprawdzony i przygotowany do sprzedaży, mamy z reguły gwarancję, więc ufamy bardziej. Ale jeżeli kupujemy samochód od osoby indywidualnej, to w naturalny sposób jedziemy do serwisu i wykupujemy tak zwaną usługę przegląd przedzakupowy. Umawiamy się być może z potencjalnym sprzedawcą tego samochodu, kto za niego zapłaci. Chyba najczęstsza forma umowy jest taka, że jeżeli podczas przeglądu wszystko będzie ok, to płaci kupujący. Jeżeli okaże się, że są jakieś wady, to zapłaci sprzedający. To trochę ma też zmotywować nas do motywacji. No i wydaje się to bardzo logiczne. I teraz zrobię z tego taki plot twist mały, a mianowicie niedawno firma Gedeon Richter opublikowała fantastyczny raport Anatomia relacji o relacjach w Polsce, o tym, jak podchodzimy do związków, co jest dla nas ważne w związkach i oczywiście tam jest fantastyczna ilość gigantycznie dobrych danych. O tym, że na przykład, nie wiem, 85% Polaków cały czas romantyzuje miłość i wierzy, że jest możliwa miłość aż po grób. I to jest w ogóle absolutnie cudowne, bardzo moim zdaniem takie motywujące, pokazujące nadzieję. Ale z tego samego badania wynika na przykład, że tematem tabu, absolutnym tematem tabu jest zdrowie intymne, a promil, bo to nie mówimy już o procentach, tylko promil ludzi wchodzących w nowy związek, którzy decydują się na to, że jeżeli chcą być ze sobą na stałe i najprawdopodobniej będąc dorosłymi ludźmi współżyć, to prawdopodobieństwo tego, że pójdą zrobić badania wenerologiczne i badania jakby faktycznie chorób wykrywające choroby przenoszone drogą płciową jest w ogóle jakąś abstrakcją. I ja siadłem, czytam ten raport i mówię, nie wierzę. Nie wierzę. Mamy 2025 rok, a absolutnym tematem tabu jest powiedzenie partnerowi: hej, wiem, że jesteś pre-owned, wiem, że jesteś używany, akceptuję to. Znaczy akceptuję to, że najprawdopodobniej jesteś używanym samochodem, trochę pojeździłeś lub trochę pojeździłaś, chcę być z tobą, ale żeby mieć pewność, że będzie to bezpieczne również dla nas, bo w tym samym badaniu Polacy deklarują, że zdrowie partnera jest jednym z najważniejszych elementów cementujących związek i chcemy dbać o zdrowie naszego partnera, to siądziemy i porozmawiamy sobie i zrobimy sobie badania. Ja nie wiem, jak do tego podejść. Ja naprawdę nie mam bladego pojęcia, co poszło nie tak. Znaczy, co poszło nie tak, że my dalej mamy problem z tym, pójdźmy dalej. Okazuje się, że akurat pod tym względem, faktycznie, jeżeli patrzymy na dbałość o zdrowie intymne, kobiety są lepsze niż faceci, częściej się badają i nawet jeżeli pojawiają się u ginekologa i ginekolog wskazuje na jakąś infekcję intymną, to wiecie, że większość nie mówi swojemu partnerowi? Kobiety są w stanie prowadzić leczenie w chorób intymnych, nie mówiąc partnerowi, że on jest w to zaangażowany. Co na przykład oznacza, że też się powinien leczyć. A tym samym mamy później nawracające choroby. Pacjentka wraca do tego samego lekarza po 2 tygodniach, 3 miesiącu, po pierwotnie wyleczonej chorobie, po zastosowaniu całej terapii, wraca z nawrotem choroby i mamy taką sytuację, która na poziomie logiki jest bardzo prosta. Trzeba powiedzieć, droga pani, najprawdopodobniej partner też jest zakażony, też jest zarażony, jest nosicielem. Może byśmy przeprowadzili terapię wspólną. I pomimo tego, że te dwa ogniwa, można powiedzieć, wprost na siebie wpływają, nie ma między nimi komunikacji. Ja się zastanawiam naprawdę, jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe, że my w krytycznych obszarach jesteśmy tak bardzo wstydliwi? I ja wiem, nie wolno o tym rozmawiać, a z drugiej strony, jak o czymś nie rozmawiamy, to to, że nie rozmawiamy, nie eliminuje problemu. I ja <laughs> wiem, że jak pewnie słuchacie sobie teraz, mówicie, Wojtek zwariował, przecież to jest randomowy problem. Przecież ten problem jakby... Ten... A ja naprawdę, ja siedzę od kilku dni i mówię, ja nie wierzę. Ja absolutnie w to nie wierzę, jak to jest możliwe, że można nie zrobić na przykład badań na start, I totalnie rozumiem, że nie trzeba ich wykonywać w momencie, w którym, nie wiem, wchodzimy w przygodną relację. Choć wolałbym, żebyśmy byli pewni siebie, wolałbym, żebyśmy mieli zawsze aktualne badania, ale rozumiem, tam ryzyko jest po pierwsze najczęściej minimalizowane poprzez chociażby prezerwatywy i wiele innych rzeczy, ale w stałej relacji, w której chcemy wejść i być ze sobą na dłużej, czasami to na dłużej oznacza dla kogoś 2 miesiące, dla innych być może 25 lat. Nie ma znaczenia. Tak samo jak możesz kupować samochód używany, który sobie kupujesz czasami na miesiąc, może dobra, na rok, bo ci jest potrzebny, a w innym czasie myślisz, że to będzie twoje docelowe auto, ale i takie na starcie sprawdzasz. Jeżeli chcecie mnie spytać, czy ten fakt ma wpływ na życie ludzkości, to nie, ale siedzi w mojej głowie. I ostatni. I tu kieruję to pytanie do mężczyzn. Ile mieliście lat, jak dowiedzieliście się, że siusiaka, penisa, pindola wyciera się po sikaniu? Ja mogę powiedzieć, bo ja wiem dokładnie, ile miałem lat wtedy. Miałem tych lat, był to rok 2023, czyli miałem lat 26. Kiedy dzisiaj ze swoim bardzo bliskim przyjacielem, wtedy świeżo poznawanym kolegą z pracy, staliśmy razem przy pisuarze. On zanim stanął przy pisuarze, poszedł do łazienki obok, wziął papier, razem się wysikaliśmy i on tak spojrzał na mnie i powiedział, a co ty fiuta nie wycierasz? Mokrego włożysz w spodnie? Ja oczywiście dumny przypomniałem przysłowie mojego dziadka. Choćbyś trzepał 2 tygodnie, zawsze kropla spadnie w spodnie. I ha, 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 hi, hi, hi. I on tak spojrzał i powiedział, ej, ale czekaj. Twój dziadek był pokoleniem urodzonym w okresie międzywojennym, nie? Ja powiedziałem, no zgodnie z prawdą, tak. Czy nie byłoby dobrze, żebyś zmieniał nawyki higieniczne? I mówię o tym, bo jesteśmy 20 lat później. I znowu będąc na jednej z konferencji dla klienta, ktoś pokazał badania. Z badań na przykład wynika, że w wielu związkach kobiety Bardzo często odpowiadające również za robienie takich czynności jak pranie. Nie rozumiem tego, ja kocham robić pranie i nigdy nikomu bym go nie oddał. Często narzekają na to, że bielizna ich mężczyzn, szczególnie biała, bywa lekko pobrudzona i to jest delikatnie mówiąc niemiłe. Już tam pomijam fakty jakby związane z elementami innymi estetycznymi. I zaczynam o tym rozmawiać z mężczyznami, dlatego też rozmawiam z wami. Bo mi się wydawało już od tamtego czasu, jak mnie mój kolega bardzo pozytywnie zachęcił do zmiany, że ta zmiana zaszła. Że generalnie częściej jednakże jest tak, że decydując się na jedyneczkę, dbamy o to, żeby jednakże po skończeniu ostatnie kropelki wytrzeć w papier, po to, żeby nie wkładać mokrego wacka w spodnie. Ale okazuje się, i naprawdę jak zacząłem badania, to to jest temat, który wywala z butów kompletnie. W ogóle jak? Jak tak można? Nie, nie robimy takich rzeczy. I ja rozumiem, że kultura nas nie wspiera, że w łazienkach publicznych, w których są pisuary, obok tych pisuarów nie ma papieru. Totalnie to rozumiem. Nikt nam nigdy tego nie pokazał. Wspieramy to kulturowo, ale inspiruje mnie to na tyle, żeby zadać sobie pytanie, jak to jest możliwe, że na przykład mamy relację, w której partnerka jest niezbyt szczęśliwa, że bielizna jest jaka jest, a jednocześnie nie zwraca na to uwagi. I nie mówi, hej, mordo, może byś dbał o to, żeby się ogarnąć po sikaniu. Albo ja na przykład mam dwóch synów. I myślę sobie, że fajnie byłoby, żeby oni podzielili się informacją zdobytą od ojca, który powiedział, że hasło dziadka jest już nieprawdziwe, że można to robić inaczej. A może nie trzeba. Bylebyśmy tylko podejmowali świadome decyzje. Bo może byśmy na przykład byli też w takiej sytuacji, w której wiemy, jak coś działa, jesteśmy dumni z tego, może nam to przeszkadzać lub nie, ale podejmujemy świadomą decyzję. I dzisiaj nie będzie puenty. Bo jak już powiedziałem, <laughs> dzisiejszy odcinek jest oparty o kompletnie randomowe sytuacje, które siedzą w mojej głowie, siedzą od dłuższego czasu, o których staram się rozmawiać z każdą osobą, którą spotkam, bo staram się poznać inną perspektywę. A dlaczego o tym mówię, że staram się poznać inną perspektywę? Bo jesteśmy świeżo po wyborach.
I te wybory pokazały, że jeżeli jest jedna rzecz, z której ja jestem najbardziej przerażony, to że nas nie interesuje perspektywa innych osób. Że my cały czas gadamy o tym, że my jesteśmy fajniejsi, lepsi, mądrzejsi, jak cokolwiek, a nie zadajemy jednego pytania, dlaczego inni robią tak, jak robią? Dlaczego mają takie zachowania, jakie robią? Nie staramy się zrozumieć, tylko staramy się od razu, będzie teraz samochód, będę musiał być głośno, bo on tutaj będzie teraz się rozładowywał, bo przyjechał do sklepu, mam nadzieję, że ze świeżym towarem. Zakładamy, że skoro nie robią tak samo jak ja, to oni są gorsi. Jeżeli ludzie nie robią tak samo jak ja, to nie robią tak samo jak ja. Więc chciałbym zadać sobie jedno pytanie, a mianowicie dlaczego robią tak, jak robią? I czy aby na pewno to, co ja robię, jest słuszne. Więc zapraszam Was do komentarzy i do tego, żebyście podzielili się swoimi pomysłami na to. Waszym zdaniem, dlaczego temat przeszłości seksualnej naszych partnerów jest tematem tabu? I nie wolno pytać o byłego partnera i byłą partnerkę. Dlaczego wejście w nowy związek i zaczynanie od sytuacji pewności, czyli wiem dobrze, że jestem zdrowy, nie jest naturalne. My idąc do nowej pracy musimy przejść badania lekarskie. I pracodawcy, nie wiem, zanim podpiszesz umowę o pracę, albo zaraz po podpisaniu umowy o pracę, dostajesz obiegówkę i musisz zrobić badania do pracy. A my wchodząc w najbardziej długoterminową pracę, mam nadzieję, tak deklarujemy, że wierzymy w to, że związek może być bardzo długi. Wchodzimy myśląc sobie, że nie, badań nie trzeba robić. Nie wiem. Dlaczego tak jest? Naprawdę mnie to fascynuje, bo ja wiem jak jest, a nie wiem dlaczego tak jest. No i oczywiście na koniec, co by było, gdybyśmy wycierali fiuta? Czy to by nas jakoś, nie wiem, zubożyło? Ja wiem, zaraz mi ktoś powie, że nie wszędzie się da, że jedną z przewag facetów jest to, że umiemy w przypadku Mateusza wysikać się za burtę, a w przypadku powerwalkerów umiemy stanąć pod drzewem i jest nam łatwiej. Ja to kumam, no jakby rozumiem, jak działała biologia, ale też biologia dość późno nas wyposażyła w bieliznę, wbrew pozorom. Zostawię was z tym. Nie mam przekonania, że ta rozmowa była najbardziej edukacyjną rozmową na świecie, Ale ja czasami mam takie przekonanie, że jak wpadnie Ci pytanie, które jest totalnie nie wiadomo skąd, warto się nim podzielić, niech inni też mają tak jak Ty. Niech też przez kolejny weekend myślą o bardzo ważnych rozkminach na najmniej istotny temat. Dziękuję Wam bardzo. Było mi bardzo miło w kolejny piątek się z Wami spotkać. Mam nadzieję, że za 2 tygodnie wrócę już z tematem bardziej merytorycznym, bo powiem wprost, to nie moja wina. No tak mnie zostały te 2 tygodnie i tak z takimi pytaniami mnie zostawiły.